Witam Was bardzo serdecznie. Uki w trasie. Zaraz się wszystkiego dowiecie. Zjechałem z drogi głównej, żeby cieszyć oko takim właśnie oto pięknym i malowniczym widokiem. No, piękna nasza Polska cała, Uki w trasie. Dwudziestokilkudniowy trip. Wy już filmy ze zlotów widzieliście, a ja właśnie wyjechałem kilka dni przed pierwszym zlotem i zamierzam pokrążyć znowu po Polsce, odwiedzając i spotykając się z fajnymi ludźmi, odwiedzając mega fajne i ciekawe miejsca. Tak naprawdę spontan. Teraz jadę spotkać się na chwilę z przyjaciółmi, którzy wypoczywają w Sarbinowie. Zaraz zobaczycie, kto to. Później jadę również do miejscowości pięknej, starej, historycznej, gdzie też się spotkam <laughs> no, z ludźmi, których znacie. Większość z Was zna. Już się z nimi kilkukrotnie widziałem.
Za 600 metrów skręć w lewo.
Nawigacja mnie prowadzi, więc się cieszę. Dobra, widzimy się już w Sarbinowie. No, kawa spita, Sarbinowo. I tak jak mówiłem, że jadę do przyjaciela na chwilę, bo ta chwila naprawdę jestem tutaj pół godziny. Chodź, siwulcu.
Dzień dobry. Witam Was serdecznie.
Czasa poszukiwania odwiedziłem w drodze do celu i jakby jeszcze mi było mało atrakcji, Łukasz oczywiście musi się pobawić w kuriera, Uki kurier, więc jadę teraz pod Starogard Gdański odebrać coś dla naszego ukochanego Daniela Dylewskiego. Nawet się chyba...
Prezesa.
No, prezesa.
Pozdrawiamy serdecznie.
Chyba ty. Daniel, jadę po tą przesyłkę, odbiorę, dowiozę na Poniec. Miło Cię było zobaczyć, przyjacielu.
Wzajemnie.
Odpoczywaj dalej, bawcie się, walczcie z tymi komarami. Ja lecę, a my widzimy się już w tej historycznej, pięknej, starej miejscowości, do której zmierzam i tam również spotkam się z mega fajnymi ludźmi, więc do zobaczenia. Ty się urlopuj.
Idę do wody.
I jak to się mówi?
<laughs> Pokopać. Auf Wiedersehen.
Tak mówią Amerykanie. Auf Wiedersehen za chwilę. Boże, no czekaj, bo mnie rozpraszasz. Te wstępy są wszystkie za długie. Nabieraj formy przed Poniecem. O tak.
Nabieram.
Tak jest. <laughs> No, dobra, na razie, do zobaczenia, a my widzimy się za chwilę.
<laughs> Widziałeś. <laughs> Trzymaj się. Cześć.
Tak, tak. Już wiadomo, gdzie jestem. Susz, Krzysiu i Ewelina. My tak naprawdę już wczoraj się z Krzysztofem, czy ja się z Krzysztofem widziałem i z Eweliną. Wspólne popołudnie i wieczór. Dzisiaj odwiedzamy Krzyśka w sklepie. Ewelina gdzieś tam lata, załatwia swoje sprawy. No i dzisiaj jedziemy na wykopki, więc fajnie. To nie było nieplanowane. Dobra, widzimy się tam z Krzysiem.
No i tak jak obiecałem, zobaczcie,
Witam Was serdecznie, witam wszystkich widzów Ukiego Szczecin.
Krzysiu.
Miło mi z Wami się tutaj przez ekran przywitać. No i miło mi spotkać też Ukiego, który odwiedził nasz sklep, naszą miejscowość Małą Susz.
No i was. Bo ja już im mówiłem, że my wczoraj trochę biesiadowaliśmy razem, spędziliśmy razem popołudnie i wieczór, bardzo miłe zresztą i dziękuję za to, bo było mega.
No
W ogóle spontanicznie, bo przyjazd do Suszu nie był spowodowany tym. Ja po prostu wyjechałem przed zlotami w Polskę sobie i udało się akurat ich tutaj odwiedzić. Dzisiaj zabierają mnie właśnie na spontaniczne, bo to też nie było zaplanowane wykopki.
tak.
Więc wy w tym filmie jeszcze za chwilę zobaczycie Ewelinę, bo jadę na kawę.
I na schabiki.
Tak, Ewelina jeszcze nie zdążyła zjeść śniadania, a już uszykowała schabowe. <laughs> Tak, na Martin.
No, to u nas schabiki to Hania bardzo uwielbia schabiki, także są bardzo <laughs> często, no ale też i będą poszukiwania tutaj i to też z grupą fajnych ludzi, których,
O, schabiki. Także będziemy tak, więc to dzisiaj zobaczycie w tym filmie. No i tyle. Dobra, nie przeciągam. Krzychu, my się za chwilę i tak widzimy. Ja jeszcze lecę na zakupy. I widzimy się z Eweliną, a potem już na wykopkach. To będzie fajny dzień.
a gdzie to też Wam tutaj wszystko powiemy, bo pola mega ciekawe i przede wszystkim w cudzysłowie bogate fanty.
Tak. No wy tu macie te tereny bardzo ciekawe, historyczne. Sama miejscowość jest stara, dużo się tu działo na przełomie wielu, wielu wieków. Krzychu bardzo dużo wie, bo jest mega regionalistą. Dobra, telefony się rozdzwoniły. Widzimy się z Eweliną, a potem na wykopkach. Do zobaczenia. No, Krzysia już widzieliście, bo byłem w sklepie. A to jest ta piękniejsza połówka tego cudownego związku.
To jestem ja. Witajcie.
Cudowni ludzie. Zobaczcie, zobaczcie, jak ja wyglądam po południu i wieczorze spędzonym z nimi, a jak ona ładnie wygląda. Jeszcze nie jadła śniadania, a już.
Nie jadłam śniadania, ale starałam się od rana, żeby dobrze wyglądać.
Tak.
Ty też dobrze wyglądasz.
Dziękuję.
Proszę.
<laughs> Też się staram. Dobra, słuchajcie, tak jak już wiecie, my w tej chwili pijemy kawusie. Zmusza nas do zjedzenia jeszcze przed wyjazdem.
Obiadu.
Tak, więc pewnie będziemy jedli i lecimy na wykopki. To będzie na pewno mega fajny, fajny dzionek, miłe popołudnie.
Upalny dzionek będzie.
Już jest upalny. W ogóle miło Was znowu widzieć. Już Krzyśkowi mówiłem, że mega fajnie i widzimy się już na wykopkach.
Ciebie również.
I tyle. Pijemy.
I tyle. Pijemy kawę.
Ewelina i Hania, która wzywa mamę.
Idę!
Do zobaczenia przy pierwszym.
Krzysiu, czekaj, bo już nagrywamy. Dojechaliśmy z Krzysiem na pole, Eweliny dzisiaj z nami nie ma. Pokaż, co tam Ewelina ma ciekawego w torbie zrzutowej.
No, cała Ewelina przede wszystkim zbiera złom.
Po wykopkach złom nieopróżniony. Ewelina do ukarania i...
No oczywiście, jak to osoba lubiąca cygara, ma też zapalniczki.
Tak. Krzysiu, dojechaliśmy, idzie twój kolega do nas.
Niezbędnik poszukiwań. Idzie Rafał.
Warmia. Jechaliśmy przez piękne miejscowości, wsie.
Tak jest.
Ja zachwycony, bo uwielbiam. I co, no zobaczymy, co tu wyjdzie, nie?
No jesteśmy nad rzeką Osą.
Osa, o właśnie. W ogóle fajna nazwa miejscowości obok.
Tak.
Zazdrość? Zazdrość.
Zazdrość, tak.
<laughs>
W okolicach miejscowości Zazdrość.
Tak.
Przepiękne, stare pruskie miejscowości, ale też z bogatą historią.
Pięknie.
A czy tak mocno bogatą, to za chwilę się dowiemy, jak odpalimy wykrywacze metali.
Tak, odpalamy, przebieramy się i startujemy 2-3 godzinki i lecimy później dalej się, jak to się nazywa?
Tak
Integrować. O.
integrować.
<laughs> Do zobaczyska. Pierwszy fant to trzeba pokazać, a tym fantem jest ameliniowy drut. Już kiedyś takie wykopki miałem, że zacząłem aluminium i za chwilę był drut miedziany. Tak jest tym razem i lecimy dalej. Naprawdę te wykopki zaczęły mi się drucikowo, a teraz spada taka stara żelazna klamerka. Jak tak dalej pójdzie, to dzisiaj będę miał pół kilo miedzi z tego pola, a może i więcej. No mi to przypomina nic innego jak odłamek od pocisku szrapnelowego. Będzie pierwszy moniak, aż musiałem ściągnąć telefon z strzelek. Tylko machnąłem cewką. Zobaczcie, jak monetka jest w grudzie. Dobra, wyciągam, pokazuję. Już widać, że PRL. No i proszę bardzo, dwie wieże, wieżowce, nieważne. Piękna patyna. Tak wygląda tył, 76 rok. Pozdrawiam Krzysia Lonego. Krzysiu, twój rocznik i wszystkich z lat 70. Lecę dalej. Był zardzewiały prostokącik, to teraz jest zardzewiałe kółeczko. Słuchajcie, mam coś fajnego. W związku z tym, że na tych polach, na tych terenach wychodzą bardzo stare rzeczy, między innymi bardzo dużo Rzymu. Patrzcie na to. Ja nie chcę się podniecać, bo może to jest tylko kawałek jakiegoś gwoździa, ale ja to zaraz jeszcze postaram się umyć. Zobaczcie, jak to tutaj jest fikuśnie pozawijane. Nie mam pojęcia co, od czego i dlaczego, ale na bank jest to chyba brąz. Dość ciężkie. Dobra, cykam foty GPS-a i będziemy to oglądać na podsumowaniu.
Drugi sygnał, sygnał na Polmosa, ale ja już widziałem, że to nie jest Polmos. A jak nie Polmos, to wiadomo, że będzie PRL i pewnie pośrednicy, że to już jest złotówa. Tu widać orła. Tak jest. I tu widać złotóweczkę. Nie będę tego czyścił. W sensie nie będę się tutaj dopatrywał rocznika. Pozdrawiam wszystkich, którzy się w tamtym poprzednim ustroju urodzili. No jak? Bez tubki? Na Warmii? <laughs> Słuchajcie, mikrotubka, ale jest kolejny wypad z tubką, także <laughs> chociaż nie, chyba na przedostatnim z Arkiem, z Misiowskimi nie było tubki, ale tutaj jest. Jak nie było, to nie było. Kolejny sygnał po tamtej <laughs> jest druga. Już widzicie, będzie trzeci PRL. Tym razem w jakim stanie ładnym, 50 groszy i rocznik 65, który jeszcze ode mnie dostał szpadelkiem. No, także trzecia monetka. Pozdrawiam, rocznik 65. Kolejny sygnał jest w grudce, więc go otworzymy razem. Ale ja chyba już widziałem. No, już wiecie co to, nie? Oj, to chyba nie jest drut. Nie, drut miedziany. Dobra, kolejna miedź. Kolejny dołek, kolejny sygnał. Jest to. Czyżby kolejny perlily? <laughs> Co to jest? Guzik? Dobra. Oczyszczę, pokażę. No dobra, to nie jest guzik, tylko pocisk, który doszedł celu i uwierzcie mi, ten cel musiał być bardzo, bardzo twardy, że pocisk wygląda w tej chwili właśnie w takim stanie. Kolejna krągłość jest w bryłeczce na bank PRL. Myślę, że tym razem 20 groszy. Krzychu trafił 10, więc może skompletujemy. Tak jest. Będzie 20 groszy z PRL-u. Proszę bardzo. Fajnie. Czwarta monetka bodajże. No dobra. Już rok 1969, więc pozdrawiam serdecznie. Kolejna krągłość. Ach, no tutaj dwójka. Guzik. Coś zielonego, to może coś starszego niż PRL. O matko bosko. To będzie guzik. To będzie guziczek. No ale fajnie, bo stary. No, a skoro stary guzik wyszedł, no widzicie, ma łóżko, nic na nim nie ma, fajnie.
Słuchajcie, praktycznie wszystko widzieliście. Obok mnie stoi Krzysiu, którego zaraz zobaczycie od frontu. Tubki, druty aluminiowe, mosiężne, miedziane. 4 monety. Chłopaki mówią, że to jest stary guzik, jednak, a nie co ja to mówiłem? Że to pocisk, To nie jest pocisk, to ponoć stary guzik, więc to i to zostanie tu u Krzysia.
Pocisk od...
Może Krzysiu to wyczyści, coś tam u siebie w filmie o tym powie, albo dojdzie, co to było. Ten dziabąk, koordynaty strzelone. No i tyle. Dobra, za chwilę widzimy się od frontu i nie wiem, czy to będzie koniec tego filmu, czy nie, bo ja tutaj zostaję jeszcze jutro i może coś tam. Znaczy na pewno się jeszcze zobaczymy z Krzysiem i z Eweliną. A to są dzisiejsze warmińskie wykopki.
Nie, fibule warmińskie.
Tak, tu fibuli to dzisiaj nakopałem tyle, że nie nakopałem <laughs> dawno tyle miedzi.
No jest, ale to i tak ci bardzo dobrze poszło, bo ja
Większość miedź, o dziwo, a nie mosiąc. No właśnie, Krzysiu, pochwal się, co ty dzisiaj wykopałeś na wykopkach.
generalnie może ilość różnych śmieciuchów porównywalną do Łukasza, natomiast moje dzisiejsze znajdki to dwie dziesiątki, 10 groszy z okresu PRL-u i 10 feningów z 1919 roku.
No i to wszystko pewnie już dawno.
Także 10 i 10, ale próbowałem na tym polu znaleźć żeton nominalny z tego miejsca, co jesteśmy, bo bardzo dużo tutaj za mną wychodziło, natomiast no, niestety nie udało mi się ustrzelić tego sygnału, nie będzie żetonu golubskiego.
Właśnie. Ale musisz tu wpaść po orce, nie? No, jak to będzie orka zrobiona, wtedy jest szansa.
Tak, golubskiego. Także, ale to nic, mamy zaproszenie od właściciela tych pól i też poszukiwacza Henryka, którego pozdrawiam, po orce, także będzie wtedy szansa.
Pozdrawiamy serdecznie.
No i
Tak jest. My teraz lecimy się właśnie pożegnać tutaj z ekipą, bo nie byliśmy sami. Ja Ci, Krzysiu, dziękuję generalnie za zaproszenie.
na grilla.
Nie żegnamy się jeszcze, bo jeszcze będziemy się widzieć.
Proszę bardzo.
No i tak to było.
Tak to jest.
Krótko, szybko, fajnie. Ja zadowolony, wesoło, fajna ekipa. <laughs> Tak jest.
Z naszych fibul warmińskich.
Do zobaczyska.
Także do zobaczenia później.
Susz. Miasto w województwie warmińsko-mazurskim. Tutaj właśnie Krzysiu i Ewelina w tym pięknym mieście żyją. Rodzina, firma, no i pasja. Tereny przepiękne, ale też przepiękne budynki. Mnie to miasto po prostu miasteczko urzekło. 5300 mieszkańców, masa budynków pruskich, XIX-wiecznych, tak jak ten budynek poczty, który właśnie widzicie, ale też z pięknymi motywami na elewacji, ze starymi jeszcze kutymi podestami na flagi, masztami, piękne elewacje, piękne zdobienia, kute balkony, poręcze balkonów, tak jak tutaj widzicie u samej góry. Coś niesamowitego. Z perspektywy jadącego samochodu przez Susz nie jesteś w stanie tego wszystkiego zobaczyć, Nawet są budynki XVIII-wieczne. Nie wszystko mi się udało w tym Suszu zobaczyć. Właśnie elementy w kilku miejscach miasta, elementy murów obronnych, przepiękne budynki, również drewniane, jak tutaj widzicie, przepiękne sanktuarium świętego Antoniego, które będziecie widzieć za chwilę. Urok, klimat, piękne stare wille, piękne stare budynki. Naprawdę warto zjechać gdzieś z tej autostrady, czy przejeżdżając obok, żeby chociaż na chwilę zatrzymać się w tym pięknym mieście nad Jeziorem Suskim. Także polecam, polecam. No i oczywiście odwiedzenie sklepu Krzysia. Wszystkie namiary do sklepu i do Krzysia w opisie tego filmu. Dziękuję Wam pięknie. Witam Was serdecznie. No i już więcej w tym odcinku z Krzysiem nie zobaczymy, <laughs> ani z Eweliną, ponieważ to jest już kolejny dzień. No i wpadł spontaniczny pomysł Krzysia, że dzisiaj jedziemy kopać ponownie, więc zobaczycie się z nimi, bo Ewelina jedzie dzisiaj z nami w kolejnym odcinku, ponieważ cały będzie poświęcony właśnie tym wykopkom. Osa mi tutaj zagościła na kanale. Słuchajcie, dziękuję Wam pięknie. Oczywiście wpadajcie do Eweliny. Wpadajcie również do Kocura. To jest przyjaciel Krzysia, którego miałem okazję poznać na tych wykopkach. Link w opisie i do Krzysia, do kanału i do Kocura. Dzięki, że mnie wspieracie, że jesteście i co? Zapraszam Was na kolejną część moich przygód z rodzinką detektorystów, z Eweliną i z Krzysiem. Cześć!